25. No sporo rzutów rożnych w tym spotkaniu mieli już piłkarze Okocimskiego. Te najlepsze sytuacje stworzyli sobie zaraz na początku spotkania po rzutach rożnych. Im dalej w las, tym ciemniej. A więc tych sytuacji nie było aż tak wiele. Teraz Dawid Dynarek, z powrotem ponowienie tej wrzutki i piłka w bramce. Jest gol dla Okocimskiego Brzesko. Wydaje się, że strzelcem tego gola jest Mateusz Urbański. To on najbardziej cieszy się z tego gola. No i Okocimski wychodzi na prowadzenie. No co się odwlecza, to nie uciecze. Może nie do końca zasłużona ta bramka i taka trochę dziwna, no bo ta piłka wrzucona przez Dawida Dynarka za łatwo tutaj przeszła i Okocimski prowadzi. Rozpędzają się zawodnicy z Brzeska, ale to dośrodkowanie bardzo, bardzo słabe, ale piłka utrzymała się w boisku. Wydawało się, że już piłka poza grą. No i proszę bardzo, jest gol na 2:0. Tak to się musiało skończyć. Mają teraz jeszcze pretensje piłkarze z Rzeszowa, że ta piłka opuściła boisko, no ale nie. Piotr Darmochwał wykorzystuje podanie Iwana Litwiniuka z lewej strony. No i Rzeszowianie przegrywają już 0-2. Dziwny.